Przejdziemy teraz do tego, jak wyglądają kwotowania instrumentów, czyli do tego, co widzicie na platformach w formie notowań. Jako przykład tutaj pokazałem kursy walutowe ze złotówką i mamy tutaj euro, euro do złotego oraz dolar do złotego. Na platformie czy też w kantorach zawsze widzicie dwie ceny. Cenę bid i cenę ask. Cena bid to inaczej oferta kupna. Tak? To jest kurs, po którym my będziemy sprzedawać. Ask, czyli oferta sprzedaży, to kurs, po którym my będziemy kupować. I to jest bardzo ważne, żeby to pojąć, bo tutaj działa odwrotność co do kwotowań. To znaczy, że te kursy są podawane zgodnie z tym, jaki jest interes organizatora rynku. Jeśli chcecie coś kupić, to będziecie kupować po ofercie sprzedaży brokera, bo broker będzie Wam chciał coś sprzedać minimalnie wyżej, aby na tym zarobić. Jeśli natomiast chcecie sprzedawać, to będziecie sprzedawać po ofercie kupna, bo to organizator rynku będzie od Was kupował to, co chcecie sprzedać. To jest o tyle istotne, aby to pojąć, że gdy wchodzimy na wykres i chcemy zacząć zawierać transakcje, musimy wiedzieć, po jakich cenach będzie dochodziło do egzekucji naszych zleceń. Mamy tutaj wykres pary walutowej euro do złotówki i teraz rozważymy dwa przypadki. Jeśli chcemy kupować, czyli grać na wzrosty kursu walutowego, to po jakiej cenie nastąpi otwarcie transakcji? Po cenie bid, czyli po ofercie kupna, czy po cenie ask, czyli po cenie sprzedaży? To, co widzicie na wykresie, to jest cena bid, czyli cena kupna. Na każdej platformie macie możliwość ręcznego wstawienia linii ceny ask, która pokazuje Wam wizualnie, gdzie znajduje się ta cena. Wracając jednak do naszego kupna, to wiadomym jest, że organizator rynku chce na Was zarobić i chce Wam sprzedać troszeczkę drożej. Pamiętajcie, że tutaj mamy odwrócone kwotowania, więc jeśli chcemy coś kupić, to zawsze będziemy otwierać transakcję po cenie ask, czyli po ofercie sprzedaży. Oferta sprzedaży to nie jest kurs z wykresu. My będziemy kupować lekko wyżej, aby organizator rynku mógł na nas zarobić różnicę, która wynika z różnicy pomiędzy ceny bid i ask. Czyli jeśli będziemy otwierać transakcję, to nasz kurs kupna będzie na tej czerwonej linii. Dopiero gdy kurs urośnie nam do tego poziomu, gdzie weszliśmy w transakcję, to odrobimy naszą daninę, którą musieliśmy zapłacić za to, że weszliśmy w tą transakcję. Jeśli natomiast będziemy wychodzić z transakcji, to zostanie ona zamknięta po kursie bid, czyli po kursie, który obecnie widzicie na wykresie. To jest istotne, gdy ustawiacie parametry take profit i stop loss, ale akurat transakcja kupna nie ma tutaj jakiejś wielkiej filozofii. Jeśli przy wyjściu z transakcji kupna brana jest pod uwagę cena bid, To wystarczy, że na chwilę znajdziemy się na wykresie cenowym, który widzicie wizualnie, na poziomie take profit bądź stop loss, to dojdzie do zamknięcia transakcji. To teraz drugi przypadek, czyli transakcja sprzedaży. I oczywiście nie mam tutaj na myśli wyjścia z pozycji kupna, tylko transakcja sprzedaży to zagranie na zniżkę kursu, na to, że kurs jakiegoś instrumentu będzie spadał. Na platformie zawsze będziecie mieć dwa przyciski: kup i sprzedaj. Kup służy do grania na wzrosty, sprzedaż natomiast nie służy do zamykania pozycji, służy do otwierania pozycji na spadki. No i jeżeli chcielibyście taką pozycję na spadki otworzyć, czyli chcecie coś sprzedać, to zawsze otwarcie transakcji nastąpi po cenie bid, czyli po cenie z wykresu, natomiast zawsze będziecie zamykać transakcję po cenie ask, czyli po cenie, która jest wyższa. Jest to o tyle istotne, aby poznać ten mechanizm podstawowy, po jakich cenach otwierane i zamykane są transakcje, że gdy będziemy ustawiać take profity czy stop lossy, musimy mieć na uwadze to, że w transakcjach sprzedaży zawsze te parametry muszą uwzględniać spread, czyli różnicę pomiędzy właśnie ceną bid i ask. Czyli nie wystarczy, że cena z wykresu dotknie ceny, gdzie chcielibyśmy wyjść z transakcji na plus czy też na minus. To cena ask musi osiągnąć cenę take profit bądź stop loss, którą sobie ustalimy. Bardzo często widać na różnych forach czy komunikatorach spore żale do brokerów z pretensją, dlaczego zamknęło mi transakcję na stop loss, skoro cena na wykresie tam nigdy nie była. Pierw poznajcie właśnie ten mechanizm podstawowy, po jakich cenach zamykane są transakcje sprzedaży. Jeśli ustawimy sobie stop loss tutaj na wykresie, to wystarczy, że cena ask znajdzie się na chwilę na naszym poziomie stop loss i dojdzie do zamknięcia transakcji. I tutaj może dojść do sytuacji, która jest często kwestionowana przez nowych traderów, że przecież cena nie doszła do mojego stop lossa, zamknęło mi transakcję na minusie, a od momentu, kiedy stop loss został zrealizowany, wykres zaczął zawracać. Bierzcie pod uwagę to, że zamykanie transakcji na sprzedaż odbywa się po cenie ask i ustalając taki poziom stop loss, wy musicie brać pewną poprawkę na to, gdzie ten stop loss sobie postawić. I tak samo jest w drugim kierunku. Jeśli ustalimy poziom take profit, to nie wystarczy, że cena z wykresu dojdzie do naszego poziomu, gdzie chcemy wyjść z transakcji na zysku. I to jest też bardzo często kwestionowane przez nowych traderów, ale niestety te kwestionowanie wynika z braku wiedzy funkcjonowania podstawowych mechanizmów realizacji zleceń. To cena ask musi zejść do naszego poziomu take profit i dopiero dojdzie do zamknięcia transakcji na plusie.